Na czym polega cały ambaras? Nie? Jakby kupujesz jakieś dobro, dobro popkultury, powiedzmy, tekst popkultury, to się tak ładnie z akademickiego nazywa, yy, książka na przykład, co to jest, nie?
Okej.
I masz sobie tę książkę, yy, sobie ją czytasz, bo lubisz, yy, i odkładasz, dokładnie.
Tak. Przeczytasz i chowasz ją na szafę. I gitara. I patrzysz, jak fajnie wygląda, otworzysz ją raz na jakiś czas, powąchasz.
Tak. I to właśnie to, to chciałem powiedzieć, że mega jest to, że możesz po kilku latach sobie ją zdjąć z tej szafki, z tej półeczki i przeczytać.
Mhm. A z grami tak nie jest.
<laughs> No właśnie, to jest turbo ciekawe.
Z grami tak nie jest. Kupujesz na Steamie, czy na... Jakie są jeszcze platformy? Na Xboxie, na PlayStation, na PlayStation Plus chyba...
Origin jeszcze masz.
Nie, PlayStation Plus to subskrypcja. No kupujesz cyfrową gierkę w każdym razie.
Mhm. Masz tam te Nintendo, te ich bibliotekę online, masz Origina.
No są rzeczy, są różne rzeczy. Jest tego mnóstwo, tak mi się wydaje, że mnóstwo.
No. Jest trochę tego.
Kupujesz i, no i grasz. Grasz to rok, dwa, po drugim roku ci się nudzi i zapominasz o tej grze. Po pięciu latach przypominasz sobie, w sumie fajna gierka była, pogram. No i grasz przez chwilę, później znowu zapominasz na dwa lata i po dziesięciu latach, kurde, pograłbym znowu. No i już nie grasz, no bo serwery wyłączone i nie masz, znaczy, albo w ogóle nie masz dostępu do tej gry, bo licencja została usunięta, co zresztą chyba wydarzyło się w zeszłym roku w przypadku gry The Crew.
Bo nie masz na czym. Mhm.